Jest to PizzaVlog i dzisiaj znów przetestujemy kolejną mąkę. Tym razem będzie to mąka Basia. Mąka Basia ma białko 11 gramów. Mąka typu 00 oczywiście. Jaka pizza nam z niej wyjdzie? Najlepiej robić to. Ok, kiedy wszystko już gramów mąki Basi, czyli reszta naszej mąki. Dość łatwo to poszło, ładnie mogę powiedzieć, że naprawdę działa to bardzo spoko. Zamykam pudło, czy oliwy, półtorej godziny, już nie czekam. Muszę powiedzieć, i ta mąka robi wrażenie. 340. Troszkę może do dupki, bo... Ale będziesz chciał, no to zjesz. Ja mam kamień do pizzy, więc... No i dobra, Basia dała radę. No i wyszło mi coś takie ciemniejsze miejsca, ciemniejsze kropki i duże, okrągłe brzegi.